Witam wszystkich w 39. części Let's Play Oblivion. Przypominam, że ostatnio zaczęliśmy zadanie dla gildii wojowników i teraz będziemy je kontynuować. Mianowicie musimy porozmawiać... Gdzie ona jest? What the... Muszę porozmawiać z kaczką. No i właśnie. Ale gdzie ona nam spieprzyła? No bez jaj, gdzie jest ta? No ty dziwko, już zdążyłaś spieprzyć? Dobra. Dobra, taka cwana jest. Okej. Sobie grzecznie na nią poczekamy. O! Nie liczyłem, że będzie taka bystra. No. Okej. I teraz powinniśmy sobie tutaj wejść i z nią pogadać. Ciekawe, co nam ciekawego do powiedzenia ta suka. Aha. Znowu jest na ostatnim piętrze? Nie. Jest tutaj.
Yes.
Byłaś niepodal domu Elwiony.
You what? Well, I'm sure I don't know what you're... Fine, you've got me. I figured if I left some rotten meat outside, the nasty little things would come.
Właśnie, górskie lwy.
Mountain lions? In her basement? I just wanted to lure her vermin outside. I didn't mean to hurt anyone. And if you can keep this our little secret, I can make it worth your while. There's a bit about
No, ciekawe.
Good that you want to get better.
Tylko że ona może mnie już gówno... To znaczy chyba już nas za wiele nie nauczy. Kaczka słów przyznała się, że chce zabić szczury Erwin. Obiecała, że przestanie podkładać mięso, jeśli nie powiem o niczym Erwionie. No i pytanie, co my teraz mamy zrobić, tak? Gdzie nam mapka wskazuje? Mamy iść tam do tej całej Erwiony. No właśnie się zastanawiam, czy jej mówić, czy nie. Chyba nie będzie to konieczne. Tak mi się wydaje. Chyba jej nie powiemy w sumie. Zresztą zaraz sami zobaczymy. Gdzie ona jest? Gdzie ona...
My poor little rat.
O, tutaj jest. Dobra, już.
So, did you follow her? She's behind.
Za tym wszystkim nie miała z tym nic wspólnego. No i teraz mamy taki dość moralny wybór. Powiedzieć i ryzykować, że ona niczego nas nie nauczy, czy nie powiedzieć i może nas czegoś nauczyć. Tylko wydaje mi się, że ona i tak nas niczego nie nauczy, bo ma za słaby poziom. Ale dobra. Nie będziemy mówić, niech będzie.
She didn't, huh? But you've taken care of the problem, and I suppose that's what counts.
No.
Thanks for that.
Właśnie, właśnie, tak.
Here's your payment.
Dobra. No bo ona to łyknęła, spoko.
Oh, the poor little rat.
Tylko, o, 500, dobra, ładna zapłata, podoba mi się. Dowiedziała się, że problem został rozwiązany i zapłaciła mi za wykonanie zadania. Tkacz słów powinna się dowiedzieć, że jej sekret jest bezpieczny. No właśnie. Ciekawe, co ona teraz nam da za to. Mam nadzieję, że również coś bardzo fajnego i mogło być też cenne. Jestem bardzo ciekaw, co ona może nam zaoferować. Widzę, że ona już tutaj na schodach czeka.
So, you didn't... You've got to be light on your feet to make it around here. There's much I can show you.
Czekaj. Wykonane. Tkacz słów podziękowała mi za załatwienie zatajenie jej tajemnicy i udzieliła mi darmowego szkolenia w dziedzinie akrobatyki. Spoko. Gdzie ja mam akrobatykę? Dobra. Niech będzie i tak. Idziemy jeszcze raz do gildii wojowników. Bo coś mi się wydaje, że to chyba nie koniec. Że chyba jeszcze coś będą mieli ciekawego dla nas, bo to byłoby po prostu za proste. Tu jest gildia magów, tam jest gilda wojowników, świetnie. A my tutaj w Anvil załatwialiśmy tą sprawę. Widzę, że hrabia Anvil obiecał, aha, załatwialiśmy to, spoko. Czyli następne miasto jest tam. Dobra. Ale jeszcze pogada... Ojej, coś mi strasznie sklatkowało. Pogadamy sobie z tym hersztem gildii. Pytanie, czy ja go będę musiał znowu szukać.
Greetings, Orc.
Look at the muscles on you.
A, wiem, wiem. W sumie ciekawe, bo nie pamiętam, jak na początku wyglądaliśmy. Czy rzeczywiście te mięśnie nam urosły? Jak tak, to naprawdę zajebista sprawa.
Hello.
Hello! Tak jest. Zapiszemy sobie normalnie?
I hope I can help.
Nie wiem, o co tu kaman.
Knowledge is the key to success in any endeavor.
Ale widzę, że tu już jesteś za słaby dla mnie nawet. Awans.
Sorry, you're not yet ready for a promotion. Keep complete.
Dobra, masz jakiś kontrakt?
Looking for more work, eh? Good. Got a contract for you. I like
Spoko.
you.
Spoko, spoko. Ej, zaraz, zaraz. To się nie zapisało w dzienniku.
Good day. Looking for more work, eh? Good. Got a contract for you. I'd like you to go talk to Norbert Lell here in Anvil.
Norbert. Z Norbertem, o właśnie, tutaj jest.
He runs Lell's Quality Merchandise here in Anvil. He's been having problems with break-ins, though, and he's hired us to put a stop.
Aha, no i właśnie o to mi chodziło. Azan powiedział, że Norbert z Anvil, właściciel przednich towarów Lace, może mieć dla mnie zlecenie. No i cóż. Chyba się tym zajmiemy. Bo w sumie to nie wiem. Teraz, no kurwa, no gdzie ja idę? Gdzie tu jest wyjście? Tędy jest, no to ja nie wiem, co ja tam chciałem szukać. A w sumie ciekawe, że tam było zamknięte. No i teraz też mam dylemat, bo nie wiem, czy sprzymierzeńcy dla Brumy? Nie, może zajmijmy się sprzymierzeńcami dla Brumy. W końcu ile będą czekać dla nas, nie? Na nas. Więc jedziemy do kolejnego miasteczka, już nam za wiele nie zostało. Najwyżej jak zostanie trochę czasu, to weźmiemy się za tą gildię wojowników. Bo naprawdę ją trochę zaniedbaliśmy. A nie wypada, nie wypada. Kurde, znowu się ciemno robi, oh shit. Może jeszcze zdążę. No, come on, come on. Okej. Oj! Coś, no fuck!
Hi.
A nie, może zdążyłem. Tak jest.
Hello, I'm Laith Wavrick, the Chief Herald.
O Jezu.
The Countess is in attendance from 8 in the If you
Fuck.
fare thee well.
Do 8 wieczorem. Shit. Dobra, poczekamy sobie. No wiem, że jest troszkę sporo czekania, ale musimy to załatwić. Kurde. A prawie zdążyliśmy. Fucking shit. Dobra, ona od 6, tak? No to już myślę, że teraz to już na pewno będzie w swoim foteliku siedziała. No właśnie.
It's a pleasure to meet you.
O Jezu, jaka stara.
Your reputation precedes you, hero of Kvatch. You have done my city a...
Mhm.
I will now gladly send so...
Dzięki. Dzięki, naprawdę, spoko. No i tak mamy kolejnego. Gdzie to jest? Ej. Żeby to byli wszyscy? Nie no, bez jaj. Zaraz sobie stąd wyjdziemy i zobaczymy.
Well met.
A do Imperium nie mieliśmy się udać? Kurde. No to byłoby bardzo, bardzo ciekawe. Co mi moja mapka kochana mówi? Nie widzę, że tu jest w porządku. Razem to jest od gildii. To jest tam szkolenie. Aha. Czyli chyba już wszystko. Czyli teraz... Kto nam to zadanie w ogóle zlecił? Fuck. Zlecił nam to, no właśnie. Więc udajemy się do niego. I chyba to trzeba mu zameldować, że się wszystko udało. I tak właśnie teraz zrobimy. Mhm. Można troszkę szybciej prosić? Właśnie. Mam nadzieję, że to trzeba jemu meldować, a nie komuś w Brumie. Bo nie chcę się tam teraz zapieprzać i szukać hrabiny czy hrabi. Oj, ale tutaj... Ale kolory są tutaj troszkę oczojebne. Ej, no gdzie jest ten dziadek?
What is it?
No i co, nie możemy ci tego zameldować?
May your sword always.
No zrobiliśmy to zadanie, no w mordę.
The last I.
No bez jaj, no nawet nic nas nie pochwali, no fuck.
What is it?
No kij z tobą tam, stary lamusie.
Stay safe.
Udajmy się do Brumy. Nie no, ktoś musi nam chociaż powiedzieć dziękuję za to, no bez jaj. Chociaż może oni nam coś tam powiedzą. Uhuhuhu, widzę, że tu oboziki są. Bardzo się z tego cieszę, tak jest. Chyba że to było wcześniej, nie. Nie pamiętam tego. Dobra, mam nadzieję, że ona nam podziękuje. Może coś sypnie chociaż złotem.
Good to see.
Some see only the conflicts between
Aha.
Honora and Jorundr were once a happy couple. He was...
Ajajajajaj, chyba się pośpieszyłem. What the fuck, co to znowu za zadanie? Nie, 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 my na razie tego zadania sobie podziękujemy.
May luck be always on you.
Nie chcę mieć burdelów w moim dzienniczku ukochanym.
Good to see you.
Ale widzę, o ile tutaj dom stoi.
I've been looking for just the right owner for... It's a quaint little house, convenient.
10 tysięcy, tutaj już taniej jest, fajnie. No i widzę, że nikt nam nie podziękuje, chociaż nastawienie jest wysokie.
Good to see. Tell me more.
Fajnie, fajnie, nastawienie mi się podoba. No dobra, spadamy stąd, no.
May luck be always on your side.
Myślałem, że jakieś fanfary będą, coś, a to gówno. No i takie życie. Mam nadzieję, że w przyszłości to zaowocuje. Dobra, ale zajmijmy się teraz gildią wojowników. Wróćmy znowu do Anvil. Ja wiem, że dzisiaj nie będzie jakichś wielkich bijatyk. Ale trzeba się zająć tym. Trzeba to wykonać w końcu, żeby awansować w gildii wojowników, bo możemy potem zostać mistrzem. Norbert, no właśnie. Gdzie jest ten Norberto? O, on jest niedaleko. Nie, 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 schowaj broń.
Please, go ahead.
Czyżby nie, to nie ten? Nie no, co tu będzie? Do Złotego Wybrzeża? On tam mieszka? I coś mi się wydaje, że chyba nie w tą stronę poszliśmy. Oh shit. Albo może i w tą stronę? Tak, on będzie gdzieś tutaj. No właśnie. Oczywiście. O, otwarte jest, aż dziwne. Bardzo dziwne.
Welcome.
Norbert, tak jest, z tobą muszę pogadać.
Greetings. Welcome to Lel's Quality Merchant. Oh, and perhaps you saw the sign outside?
Włamania. Właśnie.
I've lost a great deal of merchandise over the Few months. I keep replacing it, but they keep stealing it. They always come at night after I've gone to bed. Maybe a mage transports them inside. You can just... I'm going to wait at the flowing bowl until this...
Okej.
As I said...
Nie ma sprawy, on kazał nam tutaj zostać na noc. Mówi, że niemal każdej nocy ktoś włamuje się do jego sklepu. Kazał mi zostać dziś w nocy w sklepie i przyłapać złodziejaszków na gorącym uczynku.
Care.
Dobra, a która jest godzina? Aha. Trzecia, prawie czwarta w nocy. Dobra. Tylko jestem ciekaw, czy ktoś tutaj przyjdzie. Ciekawe. Dobra, zostawmy mu to. Oj, mam nadzieję, że to nie będzie zadanie z serii nudne czekanie. Holy shit! Uhuhuhuhuhu. Oj, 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 FPS-y, nie pomagacie mi w tym zadaniu, kurwa, FPS-y. Aj, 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 aj. Ty szmaciarzu pierdolony, wypierdalaj. Nie no, kurwa, zajebią mnie, no co za kurwy. No kurwa mać! Zajebioza! Że kurwa FPS-y tak mnie pojebały. Kurwa, giń ty chuju jebany. Kurwa, no. O, już tylko mi jeden został. A kurwa, który mnie zabije, ja pierdolę. FPS-y, nie świrujcie mi. No co za kurwa, jeszcze mnie tu... Fuck, nie no. Kurwa, ja ci dam. Ja ci szmaciarzu dam. Mikstura czarodzieja, nie chcemy tego. Mikstura leczenia, tak, to chcemy. Leczenia chorób to też. Mikstura leczenia. Ej. Gdzie jest mikstura? Ciekawe. O tak, o tak, o tak. Dobra, już widzę, że nie możemy więcej wypić. Dobra. I tak szybki ataczek. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra. Elegancko, tak jest, o to mi chodziło. Udało mi się rozwiązać problem rabusiów w sklepie Norberta. Muszę porozmawiać z właścicielem, ja wiem. Uhuhuhuhu. Widzę, że zajebista broń, ale w chuj ciężka.
Ale widzę... Ojej. Ale to jest kurwa cenne, zajebiście. O tak. Nie, to nie. O, hu, hu, hu. Ile tam nam kilosów jeszcze zostało? No nie za wiele. Praktycznie na jedną broń. Chyba sobie weźmiemy to. I tutaj gdzieś jeszcze im powypadało. O, o, o. To jest już szklany sztylet, to sobie weźmy to. Czyżby już wszystko? Jeszcze ten trzeci miał coś przy sobie, jakiś... O, ten ma jeszcze 4 sztuki złota. Oj, zarobimy galancie na nich. A ten ma jeszcze jakieś buty, które też możemy ładnie potem sprzedać. Więc też je sobie weźmiemy. Dobra, ale chyba wszystko. No i co, teraz mamy pogadać z właścicielem. A właściciel pojawi się za kilka godzin. Poczekam. No, fajny questik, fajny. Coś mi się wydaje, że to chyba jeszcze nie koniec będzie. No. Właściciel tu przyjdzie sam? Czy nie bardzo? Chyba nie bardzo. Więc chodźmy do właściciela. Nie no, gdzie jest ten kurwa właściciel? Oh my god. Nie, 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 to nie jest tutaj. Nie no, gdzie jest ten właściciel? Nie no, tutaj musi gdzieś być. Fuck.
Looks like you're handy with a blade.
No wiadomo, raczej z obuchem. Ziomek. Nie widziałeś gdzieś tego Norberta? Nie, o jest, to on jest. Już, już, już.
Were you able to take care?
Tak jest.
You've gotten them? Wonderful. But their names are familiar to me. I even trusted them to open up the shop in the mornings. I can't imagine what turned them to a life of crime.
Aha.
So,
No i dzięki wielkie, ziomek.
bye.
500 złota zajebioza. A teraz jeszcze sobie zhandlujemy to, co nam się udało zajumać. Proszę bardzo, ostrza, sztylecik. To wszystko sprzedamy, bo to nam jest niepotrzebne.
Going into that
Offer the finest goods and lowest prices in all city.
Wierzę ci, ale teraz ja będę handlował. Proszę bardzo.
An excellent.
Proszę bardzo. Już nawet stać nas na jakiś tam domek. To będzie... No nie, to musimy sprzedać, bo to jest słabiutkie.
You've got a great deal.
To też jest słabsze.
That's a good deal.
To też. To tym bardziej, ale się ładnie teraz obłowimy. Zajebiście, tak jest. I to są właśnie fajne momenty po każdym questie. Dobra.
Another.
Chyba sprzedaliśmy wszystko, co było możliwe. Ile mamy kaski? 13 tysięcy, zajebioza. I kolejne wykonane zadanie.
Hello there.
I jeszcze co? Zdążymy do gildii wojowników? Czy nie? Chyba nie bardzo. Już w tym odcinku się chyba będę z wami powoli żegnał.
Yes.
Mam nadzieję, że się wam dzisiejszy odcinek podobał. Zakończenie było bardzo, bardzo szczęśliwe. I jestem równie zadowolony, bo w sumie zarobiliśmy sporo kaski i poważnie myślę nad dużymi zakupami.
Hi there.
Good morning.
No a w następnym odcinku chyba zajmiemy się już fabułą główną, pchniemy ją trochę do przodu. Czyli to z Martinem związane, gdzie to ma w ogóle być, to jest niedaleko tutaj. No ja myślę, że sobie konikiem trochę podjadę, żeby nie marnować waszego czasu. A teraz z wami się żegnam. Mam nadzieję, że się wam podobało, więc komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!